W świecie, w którym współczesna nauka często odrzuca starożytną mądrość jako zwykłą fantazję, w salach akademickich ma miejsce cicha rewolucja. Renomowani badacze zaczynają przyznawać się do czegoś niezwykłego. Święte teksty hinduskie, niektóre liczące ponad pięć tysięcy lat, mogą zawierać prawdy, które wykraczają poza nasze obecne rozumienie wszechświata. Wyobraź sobie, że nasi przodkowie nie tylko znali to, co my uważamy za ultranowoczesne technologie, ale opanowali je z mistrzostwem, które wciąż nas zaskakuje. Wedy, święte teksty starożytnych Indii, to nie tylko kompilacje rytuałów i filozofii. To prawdziwe podręczniki techniczne cywilizacji, której postęp wymyka się naszej historycznej osi czasu. To, co najbardziej intryguje społeczność naukową, to nie tylko dokładność opisów, ale także złożoność prezentowanej wiedzy. W sanskrycie, starożytnym języku, w którym napisano te teksty, znajdujemy terminy techniczne, które dopiero niedawno zaczęliśmy rozumieć w naszych współczesnych czasach. Wimany na przykład nie były prostymi latającymi rydwanami, jak niektórzy sceptycy próbowali argumentować przez dziesięciolecia. Teksty takie jak Vaimanika Shastra opisują w niepokojących szczegółach maszyny zdolne do wykonywania manewrów, które tylko dziś, dzięki naszej najbardziej zaawansowanej technologii lotniczej, możemy wykonać. Prawdziwy szok nastąpił jednak, gdy eksperci lotniczy zaczęli analizować zasady napędu opisane w tych tekstach. Wimany działały w oparciu o koncepcje, które niesamowicie przypominały nasze współczesne jonowe i antygrawitacyjne systemy napędowe. Technologie, które dopiero niedawno zaczęliśmy rozwijać. Samarangana Sutradhara, starożytny traktat o architekturze i maszynach, poświęca dwieście trzydzieści wersów na opisanie budowy, startu, lotu i lądowania tych niezwykłych maszyn. Tekst wymienia trzydzieści jeden podstawowych części Wimany i szesnaście konkretnych materiałów potrzebnych do jej budowy, w tym stopy metali o właściwościach, które wciąż próbujemy odtworzyć. Jeszcze bardziej imponujące są opisy broni znalezione w Mahabharacie. Brahmastra, często opisywana jako broń bogów, ma skutki uboczne identyczne jak współczesna eksplozja nuklearna, promieniowanie szczątkowe, sterylność ziemi przez pokolenia i objawy przypominające zatrucie radiacyjne.
To, co najbardziej intryguje współczesnych badaczy, to nie tylko powierzchowne podobieństwa między tymi starożytnymi opisami a naszą obecną technologią, ale matematyczna i naukowa precyzja znaleziona w tekstach. Surya Siddhanta, traktat astronomiczny liczący ponad tysiąc pięćset lat, przedstawia obliczenia obwodu Ziemi z marginesem błędu wynoszącym zaledwie zero przecinek siedem procent w porównaniu do współczesnych pomiarów. Rishi, opisywani jako istoty o niezwykłej mądrości, nie byli po prostu medytującymi mistykami, jak zwykło się uważać. Teksty przedstawiają ich jako prawdziwych kosmicznych naukowców, zdolnych do uzyskania dostępu do tego, co nazywali Akaszą, uniwersalnym polem informacyjnym, które wykazuje niepokojące podobieństwa do tego, co współczesna fizyka kwantowa opisuje jako zunifikowane pole. Ale być może najbardziej kontrowersyjnym aspektem tych odkryć jest szczegółowy opis nagów. Istoty te nie są zwykłymi mitologicznymi metaforami, lecz zostały opisane z zadziwiającą anatomiczną precyzją. Teksty mówią o zaawansowanej cywilizacji, która zamieszkiwała zaawansowane technologicznie podziemne kompleksy, utrzymując regularny kontakt z istotami z innych światów. Bhagavata Purana opisuje podziemne miasta oświetlone świecącymi kryształami i mistycznymi perłami, które niektórzy badacze porównują do miniaturowych reaktorów termojądrowych. Opisy techniczne są tak precyzyjne, że współcześni inżynierowie są w stanie stworzyć funkcjonalne modele w oparciu o te teksty. Wojna między dewami i asurami, tradycyjnie interpretowana jako prosta alegoria moralna, nabiera nowych konturów, gdy jest analizowana w świetle nowoczesnej technologii. Historie te opisują bitwy, które wykraczają poza ziemską atmosferę z bronią zdolną do zmiany klimatu i manipulowania samą strukturą czasoprzestrzeni. Ramayana opisuje to, co dziś uznalibyśmy za wojnę elektroniczną, z urządzeniami zdolnymi do zakłócania komunikacji i nawigacji wrogich wimanów. Jeszcze bardziej imponujące są odniesienia do tarcz energetycznych i systemów kamuflażu, które dopiero niedawno zaczęliśmy rozwijać w laboratoriach wojskowych. Teksty mówią o technologii zwanej Maja, często tłumaczonej jako iluzja, ale którą współcześni badacze zaczynają interpretować jako zaawansowaną formę holografii lub manipulacji rzeczywistością kwantową. Opisy techniczne są zgodne ze współczesnymi teoriami dotyczącymi obliczeń kwantowych i rzeczywistości rozszerzonej. Astronomiczna precyzja tekstów hinduskich wymyka się naszemu współczesnemu rozumieniu.
Koncepcja yugas, epok kosmicznych, demonstruje głębokie zrozumienie cykli niebieskich, które dopiero niedawno zaczęliśmy potwierdzać za pomocą zaawansowanych obserwacji teleskopowych. Na przykład obliczenia precesji równonocy są udokumentowane z precyzją, która byłaby niemożliwa bez zaawansowanych instrumentów. Awatary, tradycyjnie postrzegane jako boskie wcielenia, mają cechy, które doskonale pasują do współczesnych relacji o kontaktach z pozaziemskimi istotami inteligentnymi. Awatar Matsya na przykład opisuje amfibię ze zdolnością do przetrwania zarówno w środowisku wodnym, jak i lądowym, co sugeruje zaawansowaną adaptację biologiczną, którą inżynieria genetyczna dopiero teraz zaczyna rozważać. Szczególnie fascynujący jest przypadek Rawany, erudycyjnego króla demonów z Ramajany. Teksty opisują go jako genialnego naukowca, zdolnego do manipulowania samą esencją życia. Jego królestwo, Lanka, jest przedstawiane jako zaawansowane centrum badawcze, w którym przeprowadzano eksperymenty genetyczne. Wanarowie, często upraszczani jako małpoludy, są opisywani z cechami sugerującymi genetycznie zmodyfikowany gatunek humanoidalny. Garuda Purana zawiera szczegółowe opisy procedur, które przypominają współczesną inżynierię genetyczną. Mówi o nasionach życia, które mogą być modyfikowane w celu stworzenia różnych form istnienia. Koncepcja niezwykle podobna do manipulacji D N A. Teksty wspominają również o zdolności do regeneracji narządów i tkanek, co dopiero teraz zaczynamy osiągać dzięki medycynie regeneracyjnej. Zapisy mówią o żywej bibliotece prowadzonej przez nagów, w której przechowywana była cała wiedza genetyczna gatunków lądowych. Opis ten znajduje zaskakujące podobieństwa z naszymi współczesnymi bankami genów i projektami ochrony bioróżnorodności. Jeszcze bardziej intrygujące są odniesienia do technologii zdolnej do przenoszenia świadomości między różnymi ciałami, koncepcji, którą współczesna neuronauka dopiero zaczyna badać teoretycznie. Teksty opisują ten proces z techniczną precyzją, która sugeruje głębokie zrozumienie interfejsu umysł-materia. Atharva Veda zawiera formuły, które współcześni badacze zaczynają uznawać za możliwe opisy manipulacji kwantowej na poziomie komórkowym. Instrukcje dotyczące budzenia i usypiania różnych aspektów D N A znajdują zaskakujące podobieństwa z ostatnimi odkryciami dotyczącymi aktywacji i dezaktywacji genów. Teksty wedyjskie przedstawiają wizję wszechświata, która wykracza poza nasze obecne naukowe zrozumienie.
Koncepcja Brahmana, często interpretowana jedynie jako filozoficzna abstrakcja, okazuje się być wyrafinowanym opisem tego, co fizycy kwantowi nazywają dziś zunifikowanym polem, fundamentalną matrycą wszelkiego istnienia. Opisy wielu wszechświatów i równoległych wymiarów w Bhagavata Puranie wyprzedzają teorię wieloświata współczesnej fizyki o tysiąclecia. Teksty te mówią o czternastu lokas lub wymiarach istnienia, z których każdy ma swoje własne prawa fizyczne i formy życia. Koncepcja, którą teoria strun dopiero niedawno zaczęła matematycznie potwierdzać. Szczególnie odkrywcze jest traktowanie czasu w starożytnych tekstach. Koncepcja Maya Kala lub iluzorycznego czasu sugeruje wyrafinowane zrozumienie względności czasowej, którą Einstein sformułuje dopiero tysiące lat później. Teksty opisują, jak czas płynie inaczej w różnych wymiarach i na różnych poziomach świadomości. Upaniszady zawierają szczegółowe opisy tego, co dziś nazwalibyśmy splątaniem kwantowym, natychmiastowym połączeniem między cząsteczkami niezależnie od odległości. Koncepcja Advaita lub niedualności, daleka od bycia jedynie filozoficzną zasadą, wydaje się opisywać dokładnie to fizyczne zjawisko. Jeszcze bardziej zaskakujące są odniesienia do kosmicznej sieci, która łączy wszystkie punkty we wszechświecie. Opis, który doskonale pasuje do ostatnich odkryć dotyczących wielkoskalowej struktury filamentowej kosmosu. Teksty mówią o kosmicznych nadis, kanałach energetycznych, które przenikają cały wszechświat, przenosząc informacje i energię. Vishnu Purana opisuje cykle kosmicznego tworzenia i niszczenia, które są niezwykle podobne do współczesnych teorii Wielkiego Wybuchu i Wielkiego Chrupnięcia. Przedstawiona skala czasowa, początkowo uważana za fantastyczną, w imponujący sposób pokrywa się z obecnymi szacunkami wieku wszechświata. Teksty podchodzą również do koncepcji prany lub uniwersalnej energii życiowej w sposób, który sugeruje głębokie zrozumienie ciemnej energii, tajemniczej siły, którą współcześni astronomowie odkryli jako odpowiedzialną za przyspieszoną ekspansję wszechświata. Opis lokapalów, strażników głównych kierunków kosmosu, można interpretować jako starożytne zrozumienie podstawowych sił rządzących wszechświatem. Każdy lokapala reprezentuje inny aspekt fizyki kosmicznej, od grawitacji po siły jądrowe.
To, co czyni te odkrycia jeszcze bardziej niezwykłymi, to obecność konkretnych informacji technicznych, które dopiero teraz zaczynamy rozumieć. Na przykład Vastu Shastra to nie tylko traktat architektoniczny, ale złożony podręcznik inżynieryjny, który uwzględnia zasady fizyki kwantowej i pól elektromagnetycznych w budowie struktur. Teksty opisują formę energii zwaną vril, uniwersalną siłę, którą można uchwycić i wykorzystać do różnych celów technologicznych. Opisy tej energii są niezwykle podobne do współczesnych koncepcji energii punktu zerowego i kontrolowanych pól plazmowych. Współcześni naukowcy zaczynają zdawać sobie sprawę, że te starożytne opisy mogą zawierać klucz do opracowania czystych i nieograniczonych źródeł energii. Szczególnie intrygująca jest wzmianka o astrach, ukierunkowanej broni energetycznej, która działała poprzez manipulowanie świadomością operatora. Teksty szczegółowo opisują, w jaki sposób broń ta była aktywowana za pomocą określonych mantr, sekwencji dźwiękowych, które po przeanalizowaniu za pomocą współczesnej cymatyki wytwarzają złożone wzory geometryczne zdolne do wpływania na materię na poziomie subatomowym. Agastya Samhita zawiera formuły budowania baterii elektrycznych przy użyciu wyłącznie naturalnych materiałów. Wiedza ta została potwierdzona, gdy archeolodzy odkryli starożytne baterie w Bagdadzie. Jeszcze bardziej imponujące są opisy systemów oczyszczania wody, które wykorzystują zasady nanotechnologii, które dopiero niedawno zaczęliśmy rozwijać. Teksty mówią również o globalnej sieci natychmiastowej komunikacji zwanej Akashvani, coś podobnego do naszego internetu, ale działającego na zasadach kwantowych zamiast sygnałów elektromagnetycznych. Sieć ta umożliwiała przesyłanie nie tylko informacji, ale także energii, a nawet materii na duże odległości. Sama Rangana Sutra Dhara opisuje maszyny zdolne do pozyskiwania energii ze środowiska. Koncepcja ta przypomina nowoczesne kolektory energii otoczenia, które zaczynamy rozwijać. Teksty wspominają o urządzeniach, które mogą przekształcać energię słoneczną, wiatrową, a nawet kwantową energię próżni w użyteczne formy mocy. Medycyna ajurwedyjska, daleka od bycia tradycyjnym systemem leczniczym, okazuje się być wyrafinowanym kompendium biomedycznej nanotechnologii.
Opisy bhasmas, przetworzonych metalicznych leków, demonstrują głębokie zrozumienie manipulacji materiałami w skali atomowej. Rewelacje zawarte w tych starożytnych tekstach nie tylko stanowią wyzwanie dla naszego zrozumienia historii ludzkości, ale także sugerują ekscytujące i niepokojące możliwości dla naszej przyszłości. Rosnąca akceptacja tej wiedzy przez społeczność naukową oznacza początek nowej ery odkryć i pytań. Koncepcja Maja lub kosmicznej iluzji, często błędnie interpretowana jako zaprzeczenie rzeczywistości, okazuje się być wyrafinowanym opisem holograficznej natury wszechświata. Idea ta, która dopiero niedawno zaczęła zyskiwać na popularności w fizyce teoretycznej, sugeruje, że nasza trójwymiarowa rzeczywistość może być projekcją informacji przechowywanych na dwuwymiarowej powierzchni. Koncepcja ta ma głębokie implikacje dla naszego zrozumienia przestrzeni, czasu i świadomości. Teksty sugerują, że zaawansowane cywilizacje, prawdopodobnie pochodzenia pozaziemskiego, odegrały kluczową rolę w rozwoju ludzkości. Opisy interwencji genetycznych przeprowadzanych przez dewy są niepokojąco zbieżne z niewyjaśnionymi lukami w naszym obecnym rozumieniu ewolucji człowieka. Koncepcja kundalini, tradycyjnie postrzegana jako duchowa metafora, zyskuje nowe światło, gdy jest interpretowana przez pryzmat współczesnej neuronauki. Szczegółowe opisy przebudzenia tej energii są niezwykle podobne do procesów neuroplastyczności i ekspansji świadomości, które dopiero teraz zaczynamy rozumieć naukowo. Purany mówią o cyklach cywilizacyjnych trwających miliony lat, sugerując, że ludzkość osiągała i traciła zaawansowane poziomy technologii kilka razy w swojej historii. Idea ta zasadniczo podważa nasz linearny pogląd na postęp ludzkości i rodzi niepokojące pytania o los naszej obecnej cywilizacji technologicznej. Szczególnie intrygujący jest opis technologii zdolnej do manipulowania samą strukturą czasoprzestrzeni. Teksty mówią o portalach lub gwiezdnych wrotach, które umożliwiłyby natychmiastowe podróże na ogromne kosmiczne odległości. Koncepcja, którą fizycy teoretyczni dopiero teraz zaczynają poważnie rozważać jako możliwość. Implikacje tych odkryć są głębokie i wieloaspektowe.
Z jednej strony oferują one potencjalne rozwiązania niektórych z najbardziej palących wyzwań ludzkości, od kryzysu energetycznego po eksplorację kosmosu. Z drugiej strony podnoszą złożone pytania etyczne i filozoficzne dotyczące naszej pozycji w kosmosie i natury naszej rzeczywistości. W miarę jak coraz więcej badaczy zagłębia się w te starożytne teksty, zaczyna wyłaniać się nowa synteza między nauką a duchowością. Wiedza zawarta w tych manuskryptach nie tylko rzuca wyzwanie naszemu rozumieniu przeszłości, ale także oferuje fascynujące spojrzenie w naszą potencjalną przyszłość. Opisy wzajemnie połączonej uniwersalnej świadomości, dalekie od bycia zwykłymi filozoficznymi abstrakcjami, zaczynają znajdować potwierdzenie w odkryciach fizyki kwantowej i neuronauki. Pomysł, że świadomość jest fundamentalnym składnikiem wszechświata, równie istotnym jak przestrzeń i czas, zyskuje na popularności w społeczności naukowej. W miarę jak posuwamy się naprzód w badaniu tej starożytnej wiedzy, jesteśmy zmuszeni do ponownej oceny nie tylko naszej historii, ale także naszego miejsca w kosmosie. Możliwość, że nie jesteśmy sami we wszechświecie i że możemy być częścią kosmicznego gobelinu o wiele bardziej rozległego i złożonego niż sobie wyobrażaliśmy, jest zarówno ekscytująca, jak i wymagająca. Te rewelacje zapraszają nas do poszerzenia naszego światopoglądu, do zakwestionowania naszych najbardziej podstawowych założeń dotyczących rzeczywistości i do rozważenia możliwości, które wcześniej wydawały się należeć tylko do sfery science fiction. W miarę jak współczesna nauka łączy się z tą starożytną mądrością, stoimy u progu nowej ery odkryć, które mogą zasadniczo zmienić nasze rozumienie wszechświata i nas samych. Wyzwanie polega teraz na tym, jak zintegrować tę starożytną wiedzę z naszą nowoczesną nauką w sposób, który przyniesie korzyści całej ludzkości. Możliwości są ogromne, a implikacje głębokie. Jesteśmy naprawdę u zarania nowej ery kosmicznego zrozumienia. Gdy kontemplujemy te niezwykłe objawienia, przypominają nam się słowa starożytnego tekstu Vedanty. Prawda jest jedna, mądrzy nazywają ją wieloma imionami. Być może w tym połączeniu starożytności i nowoczesności, nauki i duchowości możemy wreszcie zacząć odkrywać najgłębsze tajemnice naszego istnienia i naszego miejsca w rozległym kosmicznym dramacie. Jeśli ten film poruszył cię w jakikolwiek sposób, rozważ podzielenie się nim z kimś, kto również może na tym skorzystać.
Nie krępuj się zostawiać swoich komentarzy i historii poniżej. Chciałbym usłyszeć od Ciebie. Obejrzyj następny film, który pojawi się na ekranie. Jest on niezbędny do kontynuowania tej podróży. Do zobaczenia.